Dzień dobry, Marlena Siok, witam w specjalnym wydaniu Mazowsze Wiadomości z Regionu. A dziś, choć na odległość, bo na internetowych łączach, ale jest z nami marszałek województwa mazowieckiego, pan Adam Struzik. Dzień dobry, witam serdecznie, panie marszałku.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Panie marszałku, Mazowsze jest regionem, w którym na ten moment zanotowano najwięcej zakażeń, jeśli chodzi o koronawirusa. Proszę powiedzieć, jak radzą sobie szpitale, które muszą pozostać w podwyższonej gotowości i o jakiej skali mówimy, jeśli chodzi o te dodatkowe ich potrzeby?
No, rzeczywiście weszliśmy, myślę, w taką fazę wykładniczego wzrostu ilości zakażeń. Robimy też coraz więcej badań. W związku z tym ta statystyka, no, związana też z naszą liczebnością, bo nasze województwo to 5 milionów 400 tysięcy obywateli, więc tutaj nawet z powodów statystycznych tych zakażeń będzie najwięcej. Jesteśmy na, powiedziałbym, takim momencie, w którym radzimy sobie z tym poprzez taką dużą aktywność naszych oddziałów zakaźnych. Na pierwszej linii frontu jest oczywiście nasz wojewódzki szpital zakaźny na ulicy Wolskiej. To on przyjmuje do siebie tych pierwszych pacjentów, no albo ich hospitalizuje, albo odsyła na przykład do leczenia domowego, jeżeli stan kliniczny pacjenta na to zezwala i warunki domowe na to zezwalają. Jednoimienny szpital MSWiA też został przekształcony cały w szpital wojewódzki. No i on przyjmuje takich pacjentów, którzy oprócz zarażenia koronawirusem mają też inne choroby wymagające na przykład intensywnego leczenia czy chirurgicznego leczenia. W następnym rzucie, ale oczywiście one już przyjmują pacjentów, są nasze szpitale wojewódzkie w Płocku, w Ciechanowie i w Ostrołęce. Tam są oddziały zakaźne. W tej chwili rozbudowujemy je poprzez przygotowanie następnych pawilonów właściwie, czy powierzchni, gdzie pacjenci będą mogli być hospitalizowani. Natomiast w Siedlcach i w Radomiu tę rolę pełnią szpitale miejskie, które zostały przekształcone całe w szpitale zakaźne. No i to jest ta pierwsza linia obrony. No oczywiście w bezpośrednim takim styku z chorymi są nasze pogotowia ratunkowe. No tutaj one przywożą pacjentów, często właśnie albo u których stwierdzono objawy chorobowe, albo z ognisk zakażenia. No i tutaj ratownicy, lekarze, ratownicy pielęgniarki są zaangażowane w tą walkę na pierwszej linii. Bardzo chciałbym wszystkim tym podziękować i tym pracownikom z pogotowia ratunkowego, ale też naszym pracownikom w szpitalach z oddziałami zakaźnymi, bo tutaj ta praca jest szczególnie obciążająca, no bo musi być wykonywana też w sprzęcie ochronnym, tak żeby ci pracownicy służby zdrowia się po prostu nie zarażali, bo wtedy wypadają z całego systemu obrony. Następna linia obrony to, mam nadzieję, nie będzie potrzebna, no ale będziemy uruchamiali w naszych szpitalach też, w różnych oddziałach takie części izolowane, tak, w tym sensie, że będzie oddzielne wejście i tam będziemy mogli leczyć pacjentów, jeśli zabraknie miejsc. Na razie tych miejsc nie brakuje w oddziałach zakaźnych, więc walczymy z epidemią. No tutaj chcę powiedzieć od razu, że i skierować te słowa do widzów, do słuchaczy. Naprawdę jednym z takich elementarnych zasad jest izolacja. I bardzo Państwa prosimy, ja wiem, że pogoda zrobiła się piękna, że wszyscy chętnie by wylegli na place zabaw, na ulicę, do parków, ale proszę Państwa, wchodzimy w decydujący moment rozwoju tej epidemii. Jeśli potrafimy spłaszczyć jej narastanie, tak, jeśli tych przypadków nie będzie za dużo, to nasze szpitale sobie z tym poradzą. Jeżeli natomiast zaczną pacjenci masowo przybywać do szpitali i będą wymagali też intensywnego leczenia, to nasza służba zdrowia mazowiecka, polska tego nie wytrzyma. Bo już dzisiaj jesteśmy świadkami, że wiele osób jest na zwolnieniach lekarskich, wiele osób wzięło opiekę nad dziećmi, a jak wiemy, jeśli chodzi o kwestie kadrowe, to nie było dobrze w ciągu ostatnich 20 lat, tak? Mieliśmy niedobór lekarzy, niedobór pielęgniarek. W niektórych specjalnościach, tak jak choroby zakaźne, to na przykład pracują osoby, które są w wieku emerytalnym albo przedemerytalnym, więc naprawdę to w Państwa rękach, nie w rękach lekarzy, nie w rękach pielęgniarek, ale w rękach społeczeństwa, świadomego społeczeństwa jest to, żeby jak najmniej ludzi trafiało do szpitali, do leczenia szpitalnego. A szczególnie zwracam uwagę na seniorów. Naprawdę. Osoby po 70 roku życia, proszę Państwa, są szczególnie narażane na konsekwencje tego zarażenia. I często się to niestety kończy śmiercią. Trzeba uczciwie i wprost powiedzieć. Dlatego naszych seniorów powinniśmy izolować i to nawet od nas samych.
Kochamy babcię, kochamy dziadka, kochamy mamę i tatę, ale pomagamy im, wozimy im prowiant, zaopatrzenie, ale bez osobistego kontaktu. Oczywiście telefon, Skype, można pomachać przez okno, posłać buziaki i na tym skończyć kontakty. Przyjdzie czas, to wszystko wróci do normy.
Aby doposażyć te szpitale mazowieckie, w pierwszej kolejności samorząd województwa mazowieckiego zdecydował o uruchomieniu rezerwy kryzysowej. Jest to 10,5 miliona złotych. 24 marca uruchomiono również projekt unijny, którego wartość to 150 milionów złotych. Panie marszałku, na jakim etapie są zakupy właśnie z tych pieniędzy?
No, wydaliśmy rzeczywiście już te 10,5 miliona, teraz wydajemy już pieniądze właśnie ze środków europejskich. Tutaj bardzo szybko przystąpiliśmy do rozmów z Komisją Europejską. Mieliśmy zgodę urzędników Komisji Europejskiej na niezbędne przesunięcia w naszym regionalnym programie operacyjnym. Przesuwamy te pieniądze, które są jeszcze niewykorzystane. Na razie jest to 150 milionów złotych i przeznaczamy to na zakup po pierwsze sprzętu ochrony osobistej, no bo tutaj wiemy, że zapasy centralne, zapasy w Agencji Rezerw Materiałowych są niewystarczające, więc kupujemy to, co jest możliwe na rynku. No i kupujemy też sprzęt. No mogę powiedzieć, że w sumie udało nam się już kupić 50 respiratorów, kilkadziesiąt innych urządzeń służących ratowaniu życiu i zdrowia, ale kupujemy też masowo maseczki, okulary, kombinezony, rękawice, no wszystko to, co jest niezbędne. I teraz będziemy kierowali ten sprzęt zgodnie z tą logiką, o której powiedziałem. Trafia on przede wszystkim do tych pierwszofrontowych szpitali, no a później będziemy zaopatrywali pozostałe zgodnie z listą wojewody, który wyznaczył ponad 60 placówek, które mają tak zwaną podwyższoną gotowość. No i oczywiście też będziemy obejmowali nasze pogotowia ratunkowe na całym Mazowszu. Także no, chcę też powiedzieć, że to nie jest prosta sprawa, bo dzisiaj rynek jest płytki, ceny zmieniają się tak samo jak kurs walut, zmienia się z dnia na dzień. Handlowcy też próbują czasami nadmiernie zarobić. To jest bardzo dzisiaj trudny rynek. Ale mam też apel do wszystkich polskich producentów, mazowieckich producentów, do małych i średnich przedsiębiorstw. Zajrzyjcie na nasze strony internetowe. Tam jest taka podstrona COVID-19 na Mazowii.
I można przestawić swoją produkcję. My będziemy poprzez właśnie kupowanie od polskich producentów chcieli przynajmniej część z nich, która może przestawić, na przykład firmy odzieżowe mogą przestawić się na szycie odpowiednich kombinezonów, odzieży ochronnej, fartuchów. Więc zachęcam i apeluję do tego, żeby pilnie przestawić się produkcję, bo wtedy będzie szansa na stałe zamówienia od nas, no a nie będziemy musieli też tego szukać po całym świecie. Ale po całym świecie szukamy, tak? Szukamy na kierunku azjatyckim, głównie u naszych przyjaciół w Chinach i w Korei Południowej.
Czy to ogłoszenie przez samorząd województwa naboru na dostawę tych środków przez przedsiębiorców jest w stanie realnie zmienić tę sytuację?
No trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, czy jest w stanie, ale mam pierwsze dobre przykłady firm, które szyły do dzisiaj odzież na przykład, no ale jakoś popyt na sukienki na przykład drastycznie zmalał z racji na to, że jesteśmy zamknięci w domach i firmy te przestawiają się na przykład na produkcję kombinezonów, masek czy fartuchów. Więc są już dobre pierwsze przykłady i z takimi firmami będziemy podpisywali umowy na dostawy takie ciągłe, tak? Czyli nie tylko jednorazowy zakup jakiejś partii, ale na przykład, że w każdym miesiącu przyjmiemy i kupimy od nich ich maksymalne możliwości produkcyjne.
Panie marszałku, a jak pan ocenia współpracę na linii samorząd a służby i władze centralne, jeśli chodzi właśnie o walkę z koronawirusem?
Znaczy ja muszę powiedzieć, że mam bardzo dobre relacje z panem wojewodą Konstantym Radziwiłłem. Może dlatego, że on też jest lekarzem. Rozumiemy się tutaj bez specjalnych dyskusji. Staramy się nawzajem pomagać sobie, a nie przeszkadzać czy przyjąć takie relacje nakazowo-rozdzielcze, więc ja tutaj muszę powiedzieć, że bardzo szanuję postawę pana wojewody Konstantego Radziwiłła. Jesteśmy w stałym kontakcie, mamy bezpośrednie połączenie telefoniczne. Oby tak było w każdym województwie, jak na Mazowszu.
Panie marszałku, to jeszcze zapytam, my jako obywatele w tym trudnym i niełatwym czasie zdajemy ten egzamin z odpowiedzialności i solidarności we współdziałaniu?
No to bywa różnie niestety. Ja bym powiedział, że generalnie tak. Natomiast są też takie beztroskie zachowania. Ja w ogóle mam, wie pani, takie wrażenie, że niektórzy i ludzie władzy, i politycy, ale niestety przykro to powiedzieć, również samorządowcy, uważają, że to jest jeszcze jakiś abstrakcyjny problem, ponieważ nie ma w pobliżu tych chorych, no z naszej rodziny się nikt nie zaraził, to nam się wydaje, że to gdzieś tam ta epidemia krąży, ale ona przecież nas nie dotknie. Trzeba sobie zdać sprawę, że to jest śmiertelny wróg.
Przy tak dużej śmiertelności, jaką wywołuje ta choroba, szczególnie, jeszcze raz podkreślę, wobec ludzi starszych, ludzi, którzy mają przewlekłe choroby układu oddechowego, układu krążenia. To jest straszliwie niebezpieczny wirus, tak? Bo on powoduje śródmiąższowe zapalenie płuc, więc jak ktoś ma już dzisiaj choroby typu bronchit przewlekły, czy inne choroby układu, niewydolność oddechową, ma niewydolność krążenia, czy problemy z sercem, to jeśli on zarazi się takim wirusem, no to ma olbrzymie problemy i zagrożenie, bezpośrednie zagrożenie życia. Natomiast no niektórym się wydaje, że to jest jakiś abstrakcyjny problem. No mówienie na przykład o wyborach w maju to jest czysta fikcja. Tak? No, zobaczycie Państwo wszyscy, że za tydzień, dwa ci wszyscy zwolennicy tych wyborów to będą siedzieli w mysiej dziurze i się bali w ogóle pokazać opinii publicznej, no bo te wybory są nie do przeprowadzenia. Też uważam, że powinien być naprawdę ogłoszony stan klęski żywiołowej, tym bardziej, że jeżeli jest epidemia, to jest to ewidentny stan klęski żywiołowej. Natomiast wracając jeszcze do zachowań ludzkich. No oczywiście no są też bezkrytyczne zachowania. Ludzie potrafią łamać te zakazy kwarantanny, uciekać z niej, no, ale myślę, że większość, zdecydowana większość społeczeństwa no jednak idzie po rozum do głowy i stara się maksymalnie izolować. Naprawdę to od nas zależy, czy my ten wirus zwalczymy. Cywilizacja ludzka przez parę tysięcy lat przy nieznanym środku zakaźnym nie znalazła innej metody niż izolacja, po to, żeby przerwać te łańcuchy zakażeń. Jak wypracujemy szczepionkę, no to oczywiście zaszczepimy całą populację ludzką, tak jak to się kiedyś stało w przypadku ospy czarnej i udało się tą śmiertelną chorobę opanować. Podobnie będzie z koronawirusem i kiedy będziemy mieli szczepionkę. Szczepionki nie mamy. Być może to będzie za pół roku, za rok. Oczywiście dzisiaj ośrodki naukowo-badawcze bardzo intensywnie pracują nad tym, ale to jest przed nami. Leków przyczynowych nie mamy. Właściwie jest tylko leczenie objawowe, czyli polegające na tym, że się próbuje zbijać temperaturę, jeżeli ona jest bardzo wysoka. No, nawadnia się pacjenta, tak? No a jeśli ma kłopoty z oddychaniem i sam nie może tego oddechu prowadzić, no potrzebny jest respirator, tak? No ale tak naprawdę albo organizm sobie poradzi, albo sobie nie poradzi. Dlatego ta dyscyplina społeczna, ten dystans społeczny, No jest fundamentalną rzeczą.
Panie marszałku, ja bardzo chciałabym podziękować za spotkanie i za rozmowę i jeszcze raz za pośrednictwem właśnie naszych łączy zaapelować, byśmy w tym trudnym czasie szczególnie na siebie uważali i stosowali się do tych zaleceń, które Ministerstwo Zdrowia, także służby sanitarne do nas kierują, bo to tak naprawdę od nas zależy, jak ta epidemia dalej będzie miała, jaki będzie miała wydźwięk. Dlatego ja bardzo dziękuję za rozmowę i sobie, jak również panu marszałkowi życzę tego, byśmy jak najszybciej mogli spotkać się osobiście i wrócić do tej normalności.
Ja też sobie tego życzę i Państwu życzę. Jeszcze raz apeluję, chrońmy ludzi starszych, bądźmy solidarni z nimi, pomagajmy im, ale nie narażajmy ich na kontakt osobisty. No i żegnam Państwa takim staropolskim powiedzeniem, które okazuje się jest bardzo aktualne. Bądź zdrowa, bądź zdrów, bądźcie zdrowi.
Panie marszałku, niech pan również będzie zdrowy. Do zobaczenia. Dziękujemy serdecznie za rozmowę i za spotkanie.
Dziękuję bardzo.